Widzowie, bądźmy ze sobą szczerzy. Kto choć raz nie zaliczył spektakularnej gleby na placu zabaw, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Czyli są takie kozaki?
Czyli jednak ktoś taki jest.
Place zabaw powstały z myślą o dzieciach, żeby bawiły się na nich bezpiecznie.
Ale czasami bywa i tak, że ani ten plac zabaw, ani ta zabawa nie ma z bezpieczeństwem nic wspólnego.
Witamy w świecie, w którym grawitacja zawsze wygrywa i zapraszamy na festiwal Najlepszy Gleb na placu zabaw, żebyście zdobyli takiego troszeczkę życiowego doświadczenia, jak nie popełniać błędów na placu zabaw, bo to się może źle skończyć. Jeżeli chociaż raz poczujecie wewnętrzne o, no to zostawcie łapeczkę w górę. A teraz ubierzcie kaski, zapnijcie pasy i zaczynamy. To co oceniamy w skali od jednego do dziesięciu?
Jest.
W skali spektakularnej gleby oraz e, bólu, który mógł towarzyszyć przy tej glebie. <laughs> Tak?
Będziemy musieli to sobie wyobrażać.
Uff, zaczynamy. O, proszę.
O, huśtawka, moje ulubione.
I co stary odwali? Co pójdzie tu nie tak?
Jeszcze się zahaczył nogą.
Jak? Jak do tego doszło? Ja nigdy tak nie zrobiłem. To jest niesamowite. Dobra.
Jak skrzypi w ogóle ta huśtawka!
E,
Ucho mnie boli.
ale tutaj kolano mogło pęknąć. E,
Tutaj mógł kręgosłup pęknąć.
dobra, ja tutaj oceniam na siódemeczkę.
Ja daję takie pięć, bo wcale nie miał takiego mocnego, twardego lądowania.
Ale, no bo był na piachu. Okej, lecimy dalej. Znowu huśtawka i znowu stary. Co on zrobi? I uwaga.
Odwró...
Co?
Ale decha! No tu już mocniej zrył ziemię.
Dziewiątka. Dziewiątka.
Osiem.
Telemark to to nie był. Kurczę, ludzie nie potrafią korzystać.
Z huśtawki.
No, jak? Jak? Ja kiedyś na tym normalnie stawałem. I wszystko, i się...
Nie spadłeś nigdy z huśtawki?
Nie, my zawsze wyskakiwaliśmy z huśtawki, kto dalej skoczy i telemarkiem wyląduje.
I jak to dalej skoczy, nie?
Na Małysza tak zwanego.
No, tak samo. A czasami jak tak twardo wylądowałeś, to aż nogi bolały, nie?
Tak było. Ja miałem huśtawkę na trawniku.
A my na czarnym piasku.
A, no to dlatego tego nie czułem. Dobra, lecimy dalej.
Raz, dwa.
To chyba Anglia, tak. Co oni zrobią?
Mama wskoczy i pęknie.
Matka będzie skakać? Mama pokaże, jak to się robi. Uwaga. Nie.
Babcia chyba.
Dwa, trzy, cztery. Na samej mecie się wyrżnęło. E, taka gleba na trójeczkę. O, kolejna artystka, kowbojka. Co tu może pójść nie tak? Co to w ogóle jest za atrakcja? Tu się można w trójkę kręcić?
Ona się... Jezu, myślałam, że ona się tam zaklinowała.
Czekaj, czekaj.
A, zakręciła się w głowę.
Nie wierzę! Naprawdę? Naprawdę?
Okej, to mamy pierwszą dyszkę. Śmieszne. Ale żeby aż tak?
W skali śmieszności dziesięć, ale w skali bólu to tak dwa.
Nie, o, overall, overall.
O, to, to było śmieszne.
Wszystko łączymy. To była gleba na dychę. Pierwsza dyszka.
Nawet operator kisnął.
Tak jest. Uwaga. Co to jest za zjeżdżalnia?
Ona... Ja nie rozumiem, przecież...
Po co?
Ale super było, naprawdę. Co to w ogóle jest?
Wow!
Ja nie rozumiem takich pionowych zjeżdżalni.
Wow! Okej, to jest kompilacja.
Nie no. Nie no, błagam, nie.
Dzieciaki lecą. I co, wypadną? Dojadą czy nie dojadą? O, zatrzymali się.
Jaka wąs...
Wow! Wow!
Przecież to można wypaść.
Wow! Co jest?
W życiu bym na tym nie zjechała, choćby mnie po prostu ciągnęli za wszystkie kończyny tam.
W jakim to kraju było, że tam B H P nie istnieje? Dobra, oceńmy cały filmik. Jakie odczucia? Mocne. Dziewięć.
Negatywne.
Dziewięć.
Tak.
To gleby działy się za szybko. Dobra, lecimy dalej. Nie, to się nie może dobrze skończyć. Uwaga, uwaga, nie, tu grawitacja... Rączki nie wytrzymały. Oj, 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 no.
Uwielbiam mnie. Przynajmniej się podjęła challenge'u.
Siedem. Tak, ja to szanuję. Szanuję, że na tym zjechała. Ty byś na tym zjechała w ogóle?
No ja już zjeżdżałam na tyrolce.
Dobra, tutaj siódemeczka, bo śmieszne. Nie no, kto na to wpadł, że babcię posadzić?
Co to w ogóle jest za urządzenie?
Ona mówi, stój, przestań, nie kręć.
Boże, biedna babcia. A oni beka.
Aha, okej, na szczęście, na szczęście nic się nie wydarzyło.
Nie było finału. Ale możemy się domyśleć, jaki był finał.
Babcia dała w ryja dziadkowi. Bingo!
O.
Tam się wkłada nogi do środka. Tak, co się wydarzy? Uwaga.
Ugryzła się w język?
Nie.
A, nuda.
Zero. Lecisz, młody!
Tyrolka, na tyrolce. On się puści.
Puści się na końcu, rączki nie wytrzymają chyba. Trzy, dwa, jeden. Leci! Okej, na szczęście było mięciutko.
Ale był płacz pewnie.
To na pewno. Dwa.
Trzy.
I'm Roman, and this is the spinny spin thing.
Co?
Uwielbiam.
Co to za urządzenie? Bączek. Patrz, oni tam nakręcili linkę? Nie!
Czy od tego można umrzeć?
I'm Roman, and this is the spinny spin thing.
<laughs>
Chyba można, ale na szczęście gleby nie było, nie wyleciał. Okej, zero. <laughs>
Zero? Wyobraź sobie.
Chyba żeś tam poobijał, dobra. Trzy. To jest festiwal gleb, tak? To akurat nie trafiła się gleba. Lecimy dalej. Uwaga.
Uuuu.
Ma kask, to mu nic się nie stanie. Uwaga.
Nie, wpadnie do tej kałuży. O nie, o nie, o nie.
Walczył do końca!
Siedem.
Wa- Nawet twarzą walnął. Siedem dał mu z dziewiątkę! No to blisko podium, blisko podium, śmieszne. Kurczę, ale walczył. Uff. O kurde, o kurde, o kurde, o! Siedem! <laughs> O! Dwa. Wysoko, wysoko.
Wyobrażasz sobie, że tak lecisz?
Fajne. Uwaga. O kurde, tutaj dziesięć!
Czy ona nie uwalnęła w sufit?
No właśnie tak się zastanawiam. Uwaga. Nie, tu okej, miękko.
Ja nie wierzę.
To, to, to za daleko nie poleciała. Oho.
Co to ma być?
Nie mam pojęcia, kto coś takiego wymyśla, co to jest? Za dziadostwo.
Puść się, puść się, puść się.
Nie, nie puszczaj się nawet, wariacie.
To gdzieś w Japonii, w Japonii chyba.
Wow. Tak, ale co to miało być? Na szczęście nic mu się nie stało. Zero. Moja ulubiona zjeżdżalnia w internecie.
O bo. Czy taka, czy taka smutna jesień.
Matka odlicza. Leci. Au, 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 au! Wow! I na dupie pod bramkę. Tyłek zdarty. Dobra, ocena? Osiem.
Dziesięć.
Dziesięć? Myślisz, że zdarł dupę?
Stop.
Do kości?
Tak.
Co tu się dzieje? Będzie podjeżdżał samochodzikiem pod zjeżdżalnię. <laughs> Pójdziemy do piekła. Uh, przepraszam, że się śmieję, ale to jest dycha. Co to jest za pomysł? A podjadę tym Hot Wheelsem.
Dziesięć.
I co, można stwierdzić, że kiedyś ją potrącił samochód?
No, można.
Uff, ciekawa sprawa.
Latający samochód.
Lecą matki na tyrolce.
Nie, nie, nie.
Jest slow-mo, jest slow-mo, co się wydarzy? Uwaga! Ta się potknęła. Uwaga! Leci, papież się. Telefon zgubiła, zobacz, leci telefon.
Co tu się... Tu się wydarzyło więcej niż...
Ta ją złapała za nogi, bo ją wyhamowała, bo ta jej się wcięła. Okej, wraca, zahaczyła głową jeszcze w linkę na powrocie.
Nie wierzę w to. Mocne kombo.
Co to za artystki?
Cofnęła się, cofnęła się.
Okej, <laughs> okay, śmieszne.
Czekaj!
Coś jeszcze będzie? Jak dobrze ktoś to nagrał w slow-mo. Tu się dużo dzieje.
Wspaniałe. Dziesięć.
Dziesięć?
A ile?
Z osiem, bo tu nie było gleby. Ta ją uratowała, ale ta wszystko zepsuła, bo jej się wcięła. Okej. Zapowiada się ciekawie.
Naprawdę.
Dziewięć.
Jak można być tak bardzo nieskoordynowanym człowiekiem, żeby nie wiedzieć, jak się chwycić, tu trochę przytrzymać.
Tak powoli schodzić.
Ona po prostu poległa. Ona...
Tak, już na samym początku. Powoli schodziła, żeby nie upaść, bo powolna gleba, szybsza, szybsza i trzy ostatnie. Dum, dum, dum. Stary, co on robi? Co to jest w ogóle za zabawka? Zabawka, atrakcja. Patrz, jakie jej oczka chodzą.
Nie no.
<laughs> Nie widziała, gdzie jest, przecież ona kręciła się jak w pralce. O!
Biedna.
Super zjeżdżalnia, szeroka. Co może później tak.
Mi się to kojarzy z tą zjeżdżalnią w Niemczech, co kiedyś była, pamiętasz?
Była, była taka, no. Uwaga. Poszedł. O! Czemu tak blisko ściana?
Czemu tak blisko jest ściana?
Dziewięć.
Oh my god.
Tego się nie spodziewałem. O! Stary na parku trampolin. Skarpety zgubił.
Uwielbiam.
O. Ojcowie są najlepsi. Nigdy się tego nie spodziewałem, że coś może
Później tak.
oddać. I później tak padł. O! Kolejny stary. Coś będzie odwalał, uwaga. Mówili, zawsze się trzyma i wypadł.
Spadła.
Wypadł!
No wypadł. A ja myślałam, że to ona.
Ona zjechała elegancko na dół.
A on z nią jeszcze wy...
Stary zbiega. Zbiega! Juhu! Jak mówią trzymać się, to trzeba się trzymać, tak?
Bieda za...
Zapiąć pas, to się zapina pas.
Co to ma być?
Kto coś takiego tworzy po to, żeby ludzie sobie krzywdę zrobili?
No chyba tak. <gasps>
Nie!
Wypadł tam ten jeden wypad.
Na pewno?
Tamten jeden.
Ale go wywiało? Ale to musiało być przeciążenie, że
Patrz, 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 patrz.
po prostu się wziął i wylogował. Dziewięć. Leci! Help! Ratunku, uwaga! Jak on miał to zatrzymać? Czemu to się tak rozbujało? Za długą linkę mu zrobili? Gdzie są takie atrakcje?
Ha, ha.
Dziesięć! Dziesięć! Ta panika jeszcze.
Dziesięć.
Uff. Leci, let's go! O!
Co on odwala?
Przebrał się za wiewiórkę. A, ten chłop chyba specjalnie robi takie gleby. O, kontrolowana gleba to jest chyba.
Z myszolotka, tak?
Myszolotka, co?
A jak się nazywa?
Widzowie, tak, to jest myszolotka.
A jak się nazywa?
Myszolotka!
No powiedz mi, proszę!
Nigdy, nigdy ci nie powiem. Nigdy ci nie powiem. Widzowie, to była myszolotka i pamiętajcie, to jest myszolotka. Ja kiedyś sobie kupię myszolotkę. Będę hodował. Czas na pieska. Piesolotek. Patrz. Poszedł. O! Wypadł na samej górze?
Spanikował i wyskoczył zamiast ten.
Nie, dupa mu się ślizgła.
A.
Okej, piesek na dziesięć. O! Po co takie zjeżdżalnie robią, powiedz mi?
No, żeby sobie krzywdę zrobić właśnie.
Uwaga. Jak z tego zjechać?
Nie wierzę.
Świetnie!
Super.
Niesamowita zjeżdżalnia!
Super fan!
Piękna! O kurczę, o kurczę. Ty, padło coś!
Padło jakieś dziecko?
Czekaj, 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 czekaj. Nie, to chyba nie dziecko.
<gasps>
Proteza? Można w protezie wejść? Nie, właśnie nie powinno się jej zdjąć? Jak tam ktoś stał i dostał w głowę?
Ja myślałam, że to jakieś dziecko.
To proteza. Ale też tego nie było w moim bingo na dwa tysiące dwudziesty piąty. O, poszło!
Bo...
Pan chciał fajnie, pewnie mu wpadła w oko. No i tak szarpnął kołem, że poszła.
I wypadła z oka.
To, to, to. Siedem. O! O! Dlaczego pan ochroniarz zjechał z zjeżdżalnią?
Może ktoś się schował do zjeżdżalni, on za nim...
Pościg miał?
Tak.
Ścigał go?
Tak. I on...
I zjechał na brzuchu tyłem?
On mu uciekł i go nagrywał.
<laughs> Dziesięć.
Dziesięć.
Aha!
Przyklej... Czemu ona jest przy...
Fajne! To na tym właśnie polega, że sobie skaczesz, możesz się przykleić do ściany. Fajne.
Jak myszolotek.
Jak myszolotka. Uwaga, leci, leci. I... O!
Jezu, przecież można kręgosłup połamać, aż mnie zabolał kark.
Mnie też. E, tutaj dycha. Dycha. Po krótkiej naradzie z J J-ką doszliśmy do konkluzji, że w dzisiejszym odcinku wygrywa ta oto dziwna sytuacja na placu zabaw. Pamiętajcie, nie wjeżdżajcie samochodami pod zjeżdżalnię na placu zabaw, tak? Nie bądźcie tacy.
A jeżeli obejrzeliście odcinek do samego końca, to napiszcie w komentarzu
Myszolotek.
myszolotka.
Myszolotka. Pa, pa.